Praca w przyszłości będzie wyglądała zupełnie inaczej niż dziś. Czy wiecie, że ponad 30% zawodów w przyszłości jeszcze nie istnieje, a 9 na 10 profesji będzie wymagało umiejętności cyfrowych? Firma SAP oraz organizacja TechSoup Europe chcą pomóc młodym Europejczykom przygotować się do zmian, które nastąpią na rynku pracy. Dlatego połączyliśmy siły i zapraszamy do Meet and Code. To program, z którego mogą skorzystać organizacje pozarządowe i dzięki grantom w wysokości 400 euro przygotować wydarzenie promujące kodowanie. Od 2017 roku wsparliśmy już ponad 2900 wydarzeń, które odwiedziło ponad 130 tysięcy uczestników i uczestniczek.
Dzięki temu wydarzeniu Meet and Code udało nam się pokazać, że można łączyć nauki ścisłe z tą naszą bardziej humanistyczną wizją. No i uważamy, że to jest w tym względzie bezcenne.
Na zajęciach Meet and Code projektowaliśmy elementy rafy koralowej.
Bardzo mnie to zaciekawiło i myślę, że chciałbym to jeszcze raz powtórzyć.
Obserwowałam moich uczniów, widziałam, że świetnie się bawią, a oprócz tego, że świetnie się bawią, zdobywają tę wiedzę. Chciałabym bardzo podziękować firmie SAP i Fundacji TechSoup za przekazanie tego grantu, w którym moi uczniowie mogli uczestniczyć.
Uczyliśmy dzieciaki programowania, wykorzystując Arduino, które udało nam się kupić dzięki wsparciu Meet and Code, dzięki grantowi.
Uczyliśmy się programowania na mikrobicie. Mikrobit to taki robot, na którym przez stronę można zaprogramować mu różne funkcje. To było bardzo wciągające i ciekawe.
Dzieci są zaskoczone, że mają wpływ na to, co się dzieje przede wszystkim ze środowiskiem i dlatego bardzo się wciągnęły i zaangażowały właśnie w projektowanie własnej rafy koralowej. Dziękujemy firmie SAP za otrzymanie grantu, za który zakupiliśmy drukarkę 3D i dzięki temu projekty uczniów z Tinkercada mogliśmy przenieść w rzeczywistość.
Programowałyśmy roboty, hakowałyśmy, puszczałyśmy muzykę, no i najbardziej programowałyśmy te roboty.
Na zajęciach robiliśmy programowanie sygnalizacji świetlnej. Było bardzo fajnie i chciałbym jeszcze raz.
Dzieciaki w XXI wieku uwielbiają zabawę elektroniką, a tutaj uczyły się praktycznych rzeczy, nie tylko grania. Dziękujemy Meet and Code.
Meet and Code jest super! Na stronie Meet and Code znajdziecie materiały i aplikacje do nauki kodowania, które możecie wykorzystać na swoim wydarzeniu. Bądźcie na bieżąco, śledźcie nasze media społecznościowe. Do zobaczenia w kolejnej edycji Meet and Code.